Witamy! Dzisiaj zapraszam na spacer z nami po Sobieszewie, które jest dzielnicą Gdańska. Dzielnica ta znajduje się na Wyspie Sobieszewskiej, która jest jedną z trzech wysp polskiego pobrzeża Bałtyku. Lokalizacja Sobieszewa jako części Gdańska sprawia, że jest to dobre miejsce na atrakcyjny wypad nad morze w czasie krótkiej wizyty w Gdańsku lub dłuższego urlopu. Spacer rozpoczynamy w pewnym miejscu na ulicy Nadwiślańskiej i idziemy w kierunku centrum dzielnicy. Ogromną rolę w powstaniu Wyspy Sobieszewskiej odegrała natura, a później wspomogli ją ludzie. Zimą 1840 roku doszło do zatoru lodowego na Wiśle, na skutek którego rzeka utorowała sobie nową drogę do Morza Bałtyckiego, obecnie zwaną Wisłą Śmiałą. Z uwagi na zagrożenie powodziami miasta Gdańska i Żuław wykonano przekop Wisły od Przegaliny do Zatoki Gdańskiej. Przekop ma długość 7 km, a jego uroczyste otwarcie nastąpiło w marcu 1895 roku. Obecnie na Wyspie Sobieszewskiej na stałe mieszka około 3300 osób, czyli niewiele jak na dzielnicę dużego miasta jak Gdańsk. Obecnie jest to dzielnica wypoczynkowa. Wyspa Sobieszewska ze swoimi piaszczystymi, szerokimi plażami jest jednym z najpiękniejszych kąpielisk polskiego wybrzeża. To także raj dla piechurów, cyklistów, wodniaków. Tymczasem doszliśmy już do kościoła. Ten kościół, który widzimy, został zbudowany w 1995 roku na miejscu poprzedniego kościoła, który spalił się w 1986 roku. Obecny kościół wygląda zupełnie inaczej niż poprzedni przed pożarem. Z poprzedniego kościoła uratowano figurę Matki Bożej Saletyńskiej, którą można zobaczyć obecnie w nowym kościele. Pierwszy kościół mógł w tym miejscu istnieć już prawdopodobnie w XVI wieku. Później był wielokrotnie przebudowywany. Był to budynek o konstrukcji szachulcowej, sześcioosiowy, na rzucie prostokąta. Kryty dachem dwuspadowym. Pod koniec XVII wieku kościół przebudowano w stylu barokowym, dodając mu wieżę. Kościół ten uległ uszkodzeniu podczas II wojny światowej, po skończeniu której częściowo go odbudowano za wyjątkiem wieży. W takim stanie istniał on aż do pożaru w 1986 roku, kiedy budynek kościoła uległ całkowitej zagładzie.
Naprzeciw kościoła, z drugiej strony ulicy, widzimy nowy most zwodzony prowadzący na Wyspę Sobieszewską o nazwie Most Stulecia Odzyskania Niepodległości Polski. Nazwa ta wynika z tego, że most został otwarty w 2018 roku. Jest największym mostem zwodzonym w Polsce, w pełni automatycznym, którego otwarcie zajmuje około 2,5 minuty. Konstrukcja mostu w Sobieszewie to tak zwany most niskowodny, który pozwala na swobodne przepływanie pod nim jednostek do 5 metrów wysokości. Większe statki muszą oczekiwać na otwarcie mostu, które odbywa się kilka razy dziennie w określonych godzinach. Wcześniej, przed 2018 rokiem, w tym miejscu był most pontonowy postawiony w 1973 roku. Miał on 9 przęseł. Środkowe przęsło było ruchome i umożliwiało żeglugę po Martwej Wiśle. Miał nośność po remoncie 30 ton, a przed remontem 15 ton. Miał 150 metrów długości. Wzdłuż nabrzeża Martwej Wisły wybudowano w 2018 roku chodnik, którym właśnie idziemy. Można nim dojść do przystani nadwiślańskiej. Po przejściu się chodnikiem wzdłuż nabrzeża Martwej Wisły w jedną i w drugą stronę przechodzimy na ulicę Turystyczną, a następnie na Radosną. Wśród urokliwych zakątków Trójmiasta Gdańsk Sobieszewo wyróżnia się swoim niepowtarzalnym charakterem i malowniczym położeniem. Ta nadmorska dzielnica, położona na wschód od centrum Gdańska, przyciąga turystów swoim spokojem, urokliwymi plażami oraz różnymi atrakcjami. Gdańsk Sobieszewo okazuje się dla wielu ludzi nie tylko idealnym miejscem na wypoczynek, ale także pełnym lokalnych atrakcji, które wzbogacają doświadczenie turystyczne. To miejsce, gdzie historia spotyka się z nowoczesnością, a przyroda ukazuje swoje najpiękniejsze oblicze.
Obok ośrodka przechodzimy do lasu, a w lesie znajdują się piesze i rowerowe szlaki turystyczne. Jest wyznaczony szlak Nordic Walking, są miejsca z urządzeniami do ćwiczeń fizycznych, w pobliżu wejść na plażę są punkty gastronomiczne. Można tu spędzać czas w różny i aktywny sposób. Idziemy w kierunku plaży. Plaże na Wyspie Sobieszewskiej należą do najpiękniejszych na terenie całego Gdańska. Będąc tutaj, można odnieść wrażenie, że plaże w Sobieszewie leżą na końcu świata. Usytuowane są tuż przy sosnowym lesie, okolone pasmem wydm oraz rozciągające się na ponad 10 kilometrów pomiędzy ujściami Wisły. Skradną serca każdego turysty spragnionego orzeźwiającej dawki dziewiczej natury. Ciąg plaż na Wyspie Sobieszewskiej zamyka na zachodzie rezerwat przyrody Ptasi Raj, o którym jest już film i link do tego filmu powinien się teraz pojawić gdzieś u góry ekranu. Na wschodzie ciąg plaż na Wyspie Sobieszewskiej zamyka rezerwat przyrody Mewia Łacha i także link do tego filmu powinien się w tej chwili pojawić gdzieś u góry ekranu.
Wychodzimy z plaży wejściem numer 17 i idziemy w kierunku wejścia numer 18 pierwszymi ścieżkami wzdłuż pasma wydm. Niektóre sosny spotkane tutaj po drodze mają bardzo fantazyjnie wygięte pnie. Teren, po którym obecnie chodzimy, był jeszcze nie tak dawno poligonem wojskowym. Był tutaj dywizjon rakietowy, który funkcjonował tutaj w latach 1963 do 1999. Wraz ze zmianami zachodzącymi w wojsku wiele obiektów zmieniło swoją funkcję bądź zostało porzuconych, jak obiekt, który właśnie widzimy. Obecnie w podziemiach tego obiektu zamiast rakiet zimują nietoperze i dlatego wejścia do niego są w taki sposób zamknięte. Kończymy nasz dzisiejszy spacer po Sobieszewie. Zapraszam do subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, aby nie pominąć kolejnych filmów o kolejnych miasteczkach, które będą niedługo.